Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na polskiej mapie. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie z żniwami jęczmienia, bo mamy już go do koszenia. Ja sobie nawiozłem drugi raz wszystko. Sprzedałem, mamy kasę, bo sprzedałem ciapka naszego, bo stwierdziłem po prostu, że nie ma sensu go trzymać, bo i tak on tylko do oprysków się nadaje. Więc ja sobie go sprzedałem. I laga lekkiego dostałem, złapałem. Więc go sprzedałem i mamy kasę na wszystko, bo brakło mi ogólnie na nawóz. Nawóz, przepraszam, źle miałem powiedzieć, że na opryski. Brakło mi na nawóz, więc sprzedałem ciapka i mamy za to kasę, a on i tak się nie nadawał do niczego tak naprawdę. Więc będziemy, jak zarobimy kasę, to będziemy myśleć o zakupie jakiegoś mocniejszego sprzętu. Więc tak, mamy wszystko opryskane, mamy wszystko nawiezione, więc tylko zwałowane nie jest, no bo nie będę na tej serii wałował, chyba że później kupię jakiś mały wał, to wtedy najwyżej będę wałował. I tak, na samym wstępie chciałem Was zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek będzie Wam się podobał. Lecimy sobie teraz ze żniwami. W kolejnym odcinku będziemy robić żniwa rzepaku lub pszenicy. Jeszcze nie wiem co pierwsze. I w sumie jeśli będzie nas stać po tym sezonie, to zakupimy sobie te szklarnie, które mówiłem. Chociaż w sumie moglibyśmy dzisiaj postawić nawet szklarnię. Tylko zastanawiam się, czy jest sens dzisiaj, czy nie postawić tego w następnym odcinku. Bo no nie oszukując się, by było fajnie mieć jakąś dodatkową kasę. Tylko tak szczerze powiedziawszy, nawet nie mam bardzo gdzie postawić póki co tej szklarni. Więc muszę to jeszcze przemyśleć i ogólnie pomyśleć, gdzie bym chciał tę szklarnię postawić. Bo bym musiał jakieś małe pole przeznaczyć na to. W sumie teoretycznie mamy małe pole, bo mamy takie pole, którego no nie sprzedam, bo to jest, ono jest, nie wiem, czy jest błąd jakiś w grze, w tej mapie. One jest warte 170 tysięcy, 175 tysięcy, a tak naprawdę mało, jest malutkie, więc nie będę go sprzedawał. Dlatego go też nie sprzedałem. Jak zauważyłem, to go nie sprzedałem już w trakcie serii, bo nie ma sensu.
Przepraszam, ziewnęło mi się. Bo nie ma sensu, no, bym był od razu bogaty, więc nie ma opcji. Więc może tam sobie właśnie postawimy naszą szklarnię. Zaraz wam pokażę, jak będę wysypywał, to wam pokażę, w którym miejscu ona jest i czy jest sens po prostu tam stawiać, ale raczej właśnie w tamtym miejscu byśmy mogli postawić, bo jest dosyć fajne małe pole. Kurde, nie dojadę. A, dobra. To przeskakuję do tego ciągnika. Muszę podjechać sobie wysypać. No i tam w sumie, jak tak teraz tak z boku sobie pomyślałem, to fajnie by było tam akurat postawić szklarnię. Muszę niestety troszkę sąsiadowi pojechać po kukurydzy. No ale myślę, że się nie obrazi na nas. Jadę pod to. Aj, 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 aj. No i tego się właśnie obawiałem z tą przyczepą. Ale jakoś sobie poradzimy. Podjadę trochę do przodu i spróbuję rozłożyć. Dobra, wskoczyło. No bo no, musimy mieć taką przyczepę, no niestety Vistulka troszkę nie jest za niska. Sobie zrobię screena na miniaturkę. Jest troszkę za niska, no nie da się chyba, nie ma mniejszej tej przyczepy już. Więc no mniejszej się mi nie da zrobić. Dobra. Jedziemy dalej. No tak niestety będziemy musieli pomęczyć się. No na pewno też będę myślał zmienić na jakiegoś bizona. Więc nie, bardzo się tym nie przejmuję, że ta przyczepa nie do końca pasuje do Vistuli. No bo też nie jestem w stanie dopasować wszystkiego. Bo tamten rozrzutnik no był fajny, ale no nie nadawał się do niczego innego jak do zboża. Bo a jednak potrzebuję też mieć na ziemniaki, na wszystko, więc musiałem go sprzedać niestety. Więc tak, no zbierzemy sobie też słomę. Powinno być dosyć spoko, bo widzę, że dużo lepiej sypie niż poprzednio, bo poprzednio chyba nie były pola nawiezione w ogóle. Żadne pole nie było nawiezione, a tym razem mamy wszystko w 100% nawiezione. I to jest akurat bardzo fajne, bo będziemy mieli dobrą kasę z żniw. Tak samo i z ziemniakami, bo ziemniaki mamy akurat nawiezione dwa razy, więc też ich powinno być od groma. I dlatego też fajnie będzie ze sprzedażą ich.
Tylko zastanawiam się, czy bawić się, jak będzie ich strasznie dużo, czy bawić się w załadunek łyżką, czy nie zakupić sobie po prostu już do ziemniaków jakiegoś pasa transmisyjnego, jakiś ściągnąć fajny pas transmisyjny i by było fajnie do zbierania ziemniaków, do załadunku. No mógłbym też pokombinować, tylko że nie mam nikogo do pomocy na serii, bo nagrywam sam. Mógłbym pokombinować też właśnie z tymi innymi sprzętami do ziemniaków, czyli że najpierw wykopujemy na pasy, później bierzemy i zbieramy sobie specjalnym sprzętem do tego. No ale to chyba akurat odpuszczę, bo to samemu by mi to zajmowało zbyt dużo czasu. Ja tu sobie jeszcze zrobię jednego poprzeczniaka, żeby było fajniej zawracać. I dopiero będę sobie jeździł tylko w dwie strony. Więc tak, w sumie w kolejnym odcinku robimy żniwa pszenicy. Później zrobimy przerwę w żniwach i zajmiemy się nie żniwami, tylko zbiorem słomy. Co? Aha, nie opuściłem. Co ona tak przyspieszyła ta vistula? Dobra. Właśnie dlatego też nie chcę mieć włączonego gniecenia upraw, bo wiem, jak to się kończy. Dlatego też nie chcę włączać tego niszczenia upraw, bo mógłbym bardzo dużo tracić na tym. A też przy ziemniakach zajmuje to troszkę zabawy. I bo bym dużo tracił akurat ziemniaków, bo ziemniaki jednak trzeba jeździć dużo po ziemniakach niestety przy zbiorze i to by właśnie mnie mogło zgubić. W sumie fajnie, że tę przyczepę mam taką wielką, bo jakby nie patrzeć, ona... Nie da się tu nic opuścić chyba. Nie da się, dobra. Jakby nie patrzeć, ona fajnie mi współgra do... Fajnie mi współgra akurat do takich pól, bo ona raz załaduje z całego pola praktycznie zboże, a tak to bym musiał kombinować i jeździć dużo. No nie damy rady skosić raczej całego tego pola na tym odcineczku, ale wiele nam nie zostanie.
Więc ja sobie może zrobię za chwilę cięcie, żeby właśnie móc, żeby pokazać wam, ile nam się udało uzbierać tego. No ale to pod sam koniec odcineczka zrobię, żeby nie ciąć w połowie. I tak, wyszła ta aktualizacja 1.9, no nie wiem, dzisiaj mam troszkę, uspokoiło mi się, no mam dalej mało FPS-ów, no ale to może być też wina już kompa, no niestety, ale na pewno będę chciał zmienić kompa, żeby no jakość odcinków i jakość gry była jak najwyższa. Wiadomo, że nikt też nie chce oglądać pokazu slajdów, tylko chce oglądać filmik. I w sumie ja też jak oglądam, to lubię oglądać całe odcinki, które się nie zacinają, więc no wiadomo, że każdy na takie rzeczy zwraca uwagę. No powiem wam, że akurat cieszę się, że udało się z tą Vistulą na tej serii, bo ta Vistulka jest no strasznie fajna, mi się bardzo podoba i mam nadzieję, że wam też. No czekajcie, będzie trzeci zbiornik po tym przejeździe. Myślę, że z 5 zbiorników będzie, bez problemu. Jęczmienia. No i to jest chyba największe pole w sumie, które zasiane mam. Nie wiem, czy tamto jeszcze z rzepakiem nie jest troszkę większe. No ale rzepak już tak sypał nie będzie na pewno. No ale za to będziemy mogli go sprzedać i zarobić. Będę chciał popatrzeć też na jakieś olejarnie mniejsze. Może są jakieś małe olejarnie, żeby postawić sobie swoją. Bo to by było akurat bardzo ciekawe moim zdaniem. Więc zobaczymy, jak to wyniknie. Na pewno będę chciał tę szklarnię postawić. Możliwe, że na początku następnego odcinka sobie postawimy tę szklarnię, żeby tak urozmaicić troszkę. No ale powiem wam, że nie myślałem, że aż tak będzie sypać, no bo już mamy tam 3000 litrów. Myślę, że będzie z 7,5, z 8 tysięcy litrów z tego pola, więc bardzo ładnie. Kurde, troszkę niewyrobna ta Vistula. No ale też co się spodziewać po starym kombajnie. No więc w sumie jak będziemy wysypywać, ja wam pokażę właśnie te pole, bo miałem wam pokazać. I zerkniemy przy okazji, jaki kombajn, jakiego bizona moglibyśmy następnego wziąć. Na pewno nie, na razie nie, no bo jeszcze musimy dokupić dużo pól. No ale w późniejszym czasie trzeba będzie myśleć nad zmianą kombajnu. Więc też to zrobi robotę akurat. Uda mi się dojechać? Chyba mi się uda dojechać do przyczepy. Tak, bez problemu. Sobie wycofam na nią.
A i jakiś spadek FPS-ów. Ja wiem, takie właśnie dziwne spadki FPS-ów są chwilami. I to mnie zaczyna irytować dosyć mocno. No ale na to nie mam, niestety nic nie poradzę. Dobra. To niech się wysypuje. A ja wam pokażę, o które mi pole chodzi. Bo one jest akurat koło cieśli. O, i tu jest takie małe pole. I ono należy do nas. Ja je mógłbym sprzedać za 152 tysiące. No ale to nie ma sensu. I tu byśmy mogli w sumie szklarnię postawić, bo tam jest dosyć... Tak, już wam pokażę. Tu jest... Mieściłoby się ze 3 te szklarnie. No czekajcie, aż zobaczymy szybko. Budowa. Już obczajmy, jak to wygląda sytuacja. Szklarnie. Tak, takiej szklarni by się zmieściło raz, dwa, minimum trzy. Takiej szklarni no od groma. No albo takich, no ale te to są takie, no jak na moje średnie, więc wolałbym chyba taką postawić szklarnię. No albo jedną, albo ze dwie takie duże. Też by można było. Po 10 tysięcy i na tym by była kasa ogromna. Więc zobaczymy, pomyślimy. Dobra, ja lecę z tymi żniwami dalej. Widzimy się za chwilkę, jak już będę kończył żniwa tutaj, żeby was też nie zanudzać. I chcę wam pokazać fajnie, ile nam się udało uzbierać tego zboża. Dobra, powolutku kończymy to zbieranie. No niestety, no będzie 4, niecałe 4 zbiorniki. Może 4 pełne. Zobaczymy jeszcze, ale możliwe, że się fajnie uda jakoś ładnie to obrobić. No wiele czasu nam nie brakło, dosłownie ze 2 minutki odcinka nam brakło, żeby nagrać calutkie żniwa. No ale zobaczymy, jak to jeszcze wszystko wyniknie. Ogólnie to tak, zachęcam Was do innych moich serii. Staram się każdą serię w miarę ciekawie jakoś prowadzić. Mam nadzieję, że Wam się też to podoba, że jak prowadzę odcinki. Dużo miłych słów było akurat pod ostatnimi odcinkami i shortsami, więc no, mam nadzieję, że moja praca Wam się podoba, bo jednak wkładam dużo pracy i serca w ten kanał, żeby go rozwinąć, więc mam nadzieję, że Wam też się podoba i no, że będziecie chętnie subskrybować i oglądać. No, troszkę nam czasu braknie, ale w miarę fajnie się udało obrobić, więc na pewno nam się uda dokończyć. No najwyżej będzie minutkę dłuższy odcinek, nic się nie stanie. Tak naprawdę.
Ja sobie chcę jeszcze po prostu wysypać. Tu będziemy takie przerywać, ale myślę, że też na słomie fajnie zarobimy. Bo słomy będzie dosyć dużo. Myślę, że dużo więcej powinno być słomy niż ostatnio. Bo ostatnio malutko my mieli też słomy. No bo nie było nawiezione, no to jest... Jednak nawiezienie robi różnicę ogromną. Dlatego chciałem dwa razy nawieźć te pola. Ale teraz też inaczej będę robił. Raz będę nawoził przed siewem i raz po siewie. Dobra. Tutaj jedziemy. Tu mamy 4,5 tysiąca, no blisko 6 tysięcy będzie litrów. I to mi się w sumie bardzo podoba. Uda się skoczyć? Nie udało się. Dobra, to ja sobie złożę jeszcze. Wycofamy i otwieramy. Już. Powinien przeskoczyć, dobra. Więc co? No ja się z wami będę chyba żegnał. Będzie blisko 6000 litrów. No. Więc tak, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.